Zaraz zobaczymy, ile ma gryka. 18,1. Nieźle, kosimy. Kurczę, 18,1 to się szybko zbije. Cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmie. Mamy 25 sierpnia, godzina 9:27, tak? Słyszycie mnie dobrze? 9:27. Zbieramy grykę z pokosów. Zaraz wam powiem, dlaczego padła decyzja na tak szybki wjazd w pole. Otóż we wsi obok, tam gdzie mamy gospodarstwo, w nocy porosiło, a prognozy pogody mówią, są dwie opcje, no jak zwykle, albo popada, <laughs> albo nie popada, no ale jedna z prognoz mówi, że już po południu ma popadać i nam tutaj bardzo zależy, żeby gryki, które są na pokosach, wszystkie zebrać, ale w pierwszej kolejności, jak już nie uda się wszystkich zebrać, to te, na których jest wsiana koniczyna, bo ona zacznie przerastać, będzie problem ze zbiorem, żeby to wyrwać z tej koniczyny i tak dalej. Do tego będzie wilgoć, będzie gniło, może porastać, jeżeli przyjdą duże temperatury. A już na pewno wszystkie prognozy pogody mówią, że od jutra, czyli od soboty 26, no 4-5 dni deszczu u nas. Także my tutaj byśmy chcieli 15 hektarów gryki dzisiaj, jeśli nie popada oczywiście, położyć. No i zebrać to, co jest na pokosach, tak? Żeby... Nie chcemy powtórki z ubiegłego roku, kiedy zaczęła gryka porastać. Dość ładnie idzie, tam gdzie jest więcej chwastu, to się jeszcze nabije na bęben. Ale ja już sprawdzałem pokosy, to wam powiem tak, za 2 godziny to nie ma wątpliwości, że żeby to po prostu było już do zbioru, tak? Jest 9:30, no tak 70% jest w porządku, nie? Także trudno powiedzieć, co dalej. O! Zaraz sobie zmierzymy w jakiś sposób wilgotność. Kurczę.
O, jak dostosujemy już w pełni nasz header płachtowy, podbieracz do naszego Killmastera, to już będzie bajka. No, widzicie, tu jest w miarę równe pole, więc jadę na manualu. Nie przechylam kombajnu, tylko tutaj lekko poprawiam header. No przy tak małej wydajności, trudno powiedzieć, żeby kombajn gubił, tak duży kombajn. Ale wiadomo, jak się przesunie wszystko na jedną stronę, to też nie jest ani dobrze wyczyszczone. No tutaj te pokosy pierwsze to nie ma co zbierać za bardzo, trzeba tylko tak posprzątać pro forma. Potem będzie już lepiej, nie? Ale no w tym roku, tak jak mówię, no gryki nie powalają. Mimo że ładnie wyglądały. Mimo że ładnie wyglądały, to tak z pierwszych 7 hektarów, uczciwie mówiąc, mamy tonę 200 średnią wydajność. I były kawałki takie małe oczywiście, bo jak zawsze, jak dobrze coś sypie, to jest mały kawałek, które miały po tona 800 mniej więcej wydajność i to by się zgadzało z tym, co tam rzeczoznawcy liczyli. I ogólnie się zgadzają tutaj wydajności. Byłem sceptycznie nastawiony do pomiarów wydajności w gryce, bo grykę się ciężko szacuje plon. A powiem wam, że dość, dość ładnie to zrobili. Więc tutaj nie mam pretensji, bo faktycznie to się sprawdza mniej więcej to, co oni tutaj nam wyliczyli. No będzie dzisiaj jeden kawałek, w którym mam 3,5 hektara i na 2,3 hektara, bo jest jakby pole jest przedzielone delikatnie. Na 2,3 hektara mam no ponad 2 tony i to jest ten fragment gryki, który widzieliście na ostatnim vlogu. Same życie. <laughs> Żniwny, no gryka bardzo ładna, nie? Ale mówię, no gryki są, na pewno sypią, zresztą tak jak wszystkie zboża u nas w tym roku, przynajmniej w moim gospodarstwie, takie jest moje odczucie, że wszystko sypie gorzej jak wygląda. Wyglądało bardzo, bardzo ładnie. No, czekajcie, tu muszę sprzątnąć. O, proszę bardzo. No weź, weź. Pięknie. Teraz się wbijemy w ten pokosik.
Powiem wam, naprawdę jestem mega, mega zadowolony z podbieracza. On robi taką robotę. Słuchajcie, wczorajszą grykę, którą kosiłem, no ona jest dużo czystsza. Ona praktycznie przechodzi przez tą naszą żmijkę i nadaje się na sprzedaż, tak o, po prostu, jak przewiana, po prostu jest czysta. Wiadomo, nie jest to dokładne czyszczenie, bo na dokładnym czyszczeniu jeszcze by coś tam odleciało, ale powiem wam, że jeżeli nie jest w normie zanieczyszczenie, to tam, nie wiem, 0,5% niech na skupie obetną. Nie mam żadnych pretensji, ale przede wszystkim, słuchajcie, wilgotność 14,7. No coś rewelacyjnego. No w ogóle dwie przyczepy nakosiliśmy i nie musimy, nie całe oczywiście, ale nie musimy suszyć na suszarni, no bo dopiero może dzisiaj tą pierwszą przyczepę pójdzie. Przyjadę trzy pokosy, zbiorę i jestem z ciekawości, sam sprawdzę, jaką ma wilgotność, ale podejrzewam, że około 19 pewnie będzie miała. Ale powiem wam, że 19 to tak szybciutko można zbić nad naszą suszarnią. Najważniejsze, żeby gryka była czysta. W momencie, kiedy ona jest brudna, to nic z tego. Patrzcie, co roku, kurde, obcinam, łamię te gałęzie i tak ona szybko odrasta. Idzie do słońca to drzewo. Później przodem wezmę, sprzątnę. Muszę omijać, moi drodzy, te gałęzie. Na górze mam wentylator od chłodnicy, ten taki śmigło znaczy się. I słuchajcie, tam idzie, o, zbyt mocny podjazd. I robi wałek, nie ma siły go wciągnąć. Nie wciągnie go. Będzie robiło wałek. No dobra, ale przynajmniej nie gubi. To niech już zjedzie. No i tak tutaj nic. No dobra. Poszło pod. Oho. Widzicie, to jest taki mocny zjazd. Nie, muszę jeszcze bardziej. Taki mocny zjazd, że niestety... Ale wszystko mi teraz spod fotela wypadło. Zaraz się zamienię, będę w drugą stronę jednak jeździł. No bo nie da rady. No bo w ogóle tu nie ma co zbierać, to mogę ominąć. To bez przesady. Słyszycie, jak hydrostat hamuje?
O. To jest bez wątpienia jakaś wada tego podbieracza, że faktycznie zjeżdżając z mocnego stoku, nie zawsze, jeszcze jak jest słaby pokos, jeszcze wdeptany, nie zawsze jest w stanie to zebrać. No ale to nie ma tego aż tak dużo. Tutaj są takie trzy pokosy, a potem będzie już dobrze szło. Klimatyzację sobie trochę zmniejszymy, bo kurczę. O. Na przykład też nie wybacza błędu operatora pokosówki. Jeżeli pokosówka w którymś miejscu nie dotnie dobrze gryki, ona zostaje, to nie jest w stanie tego pokosu zebrać, nie jest w stanie wyrwać ta płachta. Także to jest jeden z minusów takich tego typu podbieraczy. No to no, oczywiście to są minusy, które jestem w stanie wam zaobserwować i powiedzieć po jednym dniu pracy, także może tych minusów będzie więcej, ale na razie no ja jestem zachwycony, tak? Szeryf to samo, mówi, że kurczę, całe życie czekam na tą maszynę na gospodarstwie. O, tutaj była gryka, na poplon też gryka wsiana, ale zobaczcie, jak dziki już weszły zrobić swoje porządki. O, tu na pewno jest mokre. Ale mój kombajn takie... Właśnie ktoś zwrócił mi uwagę, Taurus chyba taki ma nick na YouTubie, że trzeba uważać właśnie, żeby nie nabrał takiego zwichrowanego pokosu, bo można mocarnie zabić. I oczywiście ma rację. W serii 11 to bym miał zabitą nie raz, nie dwa już. A ten słyszeliście, jak wziął skotłowane? Także kurczę, żeby w pełni wykorzystać potencjał takiego kombajnu, jak seria 25-klawiszowa, to albo jeden pokos, ale z takiej pokosówki, wiecie, 8 metrów.
Żeby miał co chapać. Albo z takiej normalnej pokosówki 4,5 metra to przynajmniej dwa pokosy, nie? Tylko że nie ma takich pokosówek za bardzo, w Ameryce bardziej 8-metrowe, większe. Kurczę, no nie ma co zbierać na pierwszym przejeździe. Wydaje mi się, że chyba nie jestem do końca... Nie byłem do końca położony. Troszeczkę krzywo brało. Ale koniczyna przednia. Widać, że trochę rumian chce się przebić, więc trzeba tutaj dawać zaraz wapno. Porządnie, szczególnie tutaj na dole, bo tam na górze już nie ma tego problemu. Ale rumian jest o tyle dobry, że go łatwo odsiać. No niewątpliwą wadą tego, znaczy wadą, może inaczej, zaraz wam powiem jeszcze o wadach tego podbieracza, tylko zobaczymy, co tam się dzieje. Trochę słomki naleciało, ale podejrzewam, że to ta słomka leci, kiedy jesteśmy na tym mocnym zjeździe. Ale może troszeczkę większy wiatr, tylko troszeczkę.
Nie, gdzie jedziesz, mój przyjacielu? Dobra, 1200. Tutaj też taki mój YouTube'owy kolega, no bo tak naprawdę się nigdy nie spotkaliśmy, Sebastian, też mi wysyłał na Messengerze zdjęcia, że sobie też kupił do swojego TX-a header, tylko że tutaj nie było miejsca na półśrodki, mianowicie tam szeroki header, od razu wszystko wypiaskowane, przygotowane. Czekajcie, muszę to powrzucać. Bardzo ładny podbieracz, szeroki. No i tutaj pokosówka taka z Lupusa mu kosiła 7-metrowa. Ona na boki daje pokosy, więc jak jedziesz tą i z powrotem, to masz obok siebie dwa pokosy 7 metrów, czyli tak jakbyś 14 metrów dziabał. No to z kolei TX trochę nie może tego przerobić w dobrej gryce, bo tam dwa razy mówi, że się zatkał. Jestem ciekaw, jakby sobie ten poradził. No moją tutaj gryka nie musi mieć omłotu mocno dociśniętego klepiska. Ja mam 49, maksymalnie otwarte. Nie ma problemu. Nie ma problemu, żeby no słyszycie, no ani razu nie... O, weźmiemy wałek, zaraz taki duży, zobaczcie, jaki duży wałek. Nic. Przechodzi przez kombajn. Gryka jest tak delikatna, że ona się już na tym płachcie potrafi wymłacać. Także no, w każdym razie ma taki bardziej zaawansowany, bo tam widziałem jakieś węże idą hydrauliczne, więc podejrzewam, że na pewno jest regulacja prędkości taśmy, może i ślimaka, może być osobna regulacja wysokości taśmy. Chociaż to byłoby bez sensu raczej mi się wydaje, to może teraz przesadziłem. Wystarczy cały header sobie tutaj regulować. No ale na pewno te prędkości można byłoby regulować i sobie dopasowywać tak, żeby wykorzystać maksimum kombajnu. Ja czasami muszę podejść jakimś takim, powiedzmy, kompromisem, czyli na przykład taśma już nie daje rady, kombajn by dawał radę, ale już muszę troszeczkę zwolnić, nie? Ale mimo wszystko jest większa wydajność niż moim headerem takim zwykłym, więc tutaj za te pieniądze ja myślę, że jak ja go przerobię już tak go na gotowo, wypiaskujemy, pomalujemy, to takim gospodarczym systemem tam, nie wiem, 15 tysięcy i macie fajny header, nie?
No, trzeba uważać, żeby ta taśma była jak najniżej, ale na tyle wysoko właśnie, żeby zawsze były napięte łańcuchy. Wtedy pięknie zbiera, nie staje. Piękna robota, nie? Wiadomo, te pierwsze trzy pokosy są takie no nieprzyjemne, bo są zajeżdżone przez pokosówkę. Więc tutaj w przypadku, jeżeli macie pole, duże pole, 10, 20, 30 hektarów gryki, to te trzy pierwsze przejazdy nie robią żadnej szkody, praktycznie to jest pomijalne. A jeżeli masz takie kawałki jak ja po hektar, po 2, po 3, po 4, to się okazuje, że te trzy pierwsze pokosy, no to kurde taka słabizna, nie? Dosyć, że słabe są zazwyczaj od miedzy, to jeszcze takie kurcze pojeżdżone. Ale sami widzicie, że robota idzie fantastycznie. Szeryf dzwonił 20 minut temu, czy już koszę? Ja mówię, że tak, bo ja tutaj pojechałem szybciej Passatem, z paliwem, ze smarownicą, nasmarowałem, sobie tutaj wszystko przygotowałem. Jeśli chodzi o spalanie kombajnu, no to dużo jest mniejsze. Nie? Naprawdę, zaraz jak wyschnie, będę mógł przyspieszyć, bo zobaczcie, 5,3 na godzinę to już jest, jeszcze nie ma dziesiątej, a już 5,3 na godzinę. To jest chwilowa wydajność 4 hektary, 2 hektary na godzinę. Super, nie? No ale średnie spalanie mi wyszło z wczorajszego dnia 12 litrów. W takim grzmocie 12 litrów na hektar. No to wiecie. W zbożu w tym roku, w tamtym roku było 17 litrów w zbożu z włączonym rozdrabniaczem, a w tym roku 20, nie? W tym roku ta słoma nas trzymała, te zbiory były takie szarpane, wiecie, było czuć, że ta sieczkarnia tam aż stęka. Nie? Także kurczę, tak to wyglądało. A tu będzie piękna koniczyna. Słuchajcie. Zahamujemy.
I zaraz się wyprostuje kombajn, zmieni się kąt natarcia i poszło. O, bardzo ładnie robota idzie. No to tyle na razie. Potem jeszcze coś tam nagram na pewno dla was. Także trzymajcie się, bo już mnie kurę czoło boli, bo mam za mocno ściśniętą kamerę. Wiecie, żeby nie było wibracji na obrazie. Tak się poświęcam, tylko ja mam odbitą teraz GoPro na czole. <laughs> Na razie, cześć.